Budujmy wspólną Rzeczpospolitą, ale nie dajmy sobie zabrać naszego własnego domu, drodzy Państwo. A to, co przeraża mnie najbardziej, Szanowni Państwo, i bardzo chcę to dzisiaj w Wałczu powiedzieć, czuję taki głęboki imperatyw. To, że u steru władzy dzisiaj i niestety także w części mediów, w telewizji rządowej i w wielu innych mass mediach, ale szczególnie w polskim rządzie i w polskich elitach politycznych, które dzisiaj są u władzy. I także u mojego głównego kontrkandydata. Niestety, drodzy Państwo, wciąż dominuje ten głęboki duch postkolonializmu, który każe im otwierać się i pragnąć poklepywań przez szefów innych państw, ciepłych słów na łamach kolejnej prasy zachodniej, europejskiej albo amerykańskiej. Nieważne jest to, czy reprezentujemy interes państwa polskiego, czy nie, ale ważne jest to, czy nas poklepią albo czy o nas ładnie napiszą. I niech sobie tacy są. Tylko czemu wciągają w to nas, obywateli państwa polskiego? Bo kto, drodzy Państwo, uwierzy, że to, co zapowiadał premier Donald Tusk, wielką inwestycję Google w Polsce i wielki przełom technologiczny,